Witaj. Daj mi minutę, a coś ci powiem. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie z końca świata i chciałem ci powiedzieć, że zawsze, kiedy jestem na lotnisku, to przypomina mi się wniebowstąpienie Pana Jezusa. Faktycznie tutaj jest sala przylotów, sala odlotów i kiedy Pan Jezus wstąpił do nieba, to apostołowie wpatrywali się w Niego, On na obłoku uniesiony zniknął im w niebie, a w niebie była sala przylotów, czekał na Niego Ojciec. Jego ukochany Ojciec. Myślę, że każdy z nas, kiedy chce podróżować bardzo daleko, to jednak musi mieć paszport. To nie wystarczy bycie ze wspólnoty europejskiej, żeby na dowód sobie pojechać. Potrzebny jest paszport. I co może być takim paszportem, żeby przekroczyć granicę innego kraju, czy w tym przypadku nieba? Na pewno uczynki miłości i miłosierdzia. Nie zapomnij tego paszportu. Będzie jak znalazł. A na pewno dostaniesz wizę do nieba. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Tak jak mówiłem, za wszystkiego co siódme. Może zgadniesz, gdzie jestem. Pokój i dobro.